Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Dzisiaj poznamy drugą pieśń Sługi Pańskiego, zapisaną w czterdziestym dziewiątym rozdziale Księgi Izajasza. Słuchać będziemy o słudze Pana i o jego dziele według zapowiedzi proroka zwanego Ewangelią Starego Testamentu.
Oto mój sługa, którego podtrzymuję, wybrany mój, w którym mam upodobanie. Tak rozpoczyna się pierwsza pieśń Sługi Pańskiego zapisana w czterdziestym drugim rozdziale Księgi Izajasza. Poznaliśmy jej treść w czasie wcześniejszych studiów prorockiej księgi. Dzisiaj wsłuchamy się w słowa drugiej pieśni, zawartej w rozdziale czterdziestym dziewiątym. Cztery pieśni Sługi Pańskiego, trzecia i czwarta w pięćdziesiątym i w pięćdziesiątym drugim rozdziale, opisują tajemniczą postać Sługi Bożego, który pod pewnymi względami przypomina Izraela, natomiast pod względem innych swoich rysów jest kimś zupełnie różnym, osobą bardzo wybitną i charakterystyczną, nie mającą równej sobie. Sługa Pański jest wybrany przez Boga do szczególnej misji jeszcze w łonie matki, przez Niego ukształtowany i napełniony Jego duchem. Jest uległym, uważnym i wiernym uczniem Boga. Pilnie słucha Jego nauk, aby z kolei móc uczyć ludzi. Zadaniem sługi Pana jest głosić nowe prawo dla wszystkich narodów, nie tylko dla Izraela. Być światłością dla wszystkich ludów, przynieść ludziom dobra mesjańskie i zbawienie. A oto czego dowiadujemy się z drugiej pieśni Sługi Pańskiego. Czytamy od początku czterdziestego dziewiątego rozdziału Księgi Izajasza. Wyspy, posłuchajcie mnie. Ludy najdalsze, uważajcie. Powołał mnie Pan już z łona mej matki. Od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Jest to wołanie Mesjasza, Chrystusa, który zwraca się do wszystkich narodów: posłuchajcie mnie, uważajcie. Jezus otrzymał swoje imię, zanim się narodził. Jego imię Jahwe jest zbawieniem. To znaczy imię Jezus, Jehoszua. On jest Zbawicielem, którego potrzebuje cały świat. Powołał mnie Pan już z łona mej matki. Od jej wnętrzności wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta. W cieniu swej ręki mnie ukrył.
Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną. Utaił mnie w swoim kołczanie. Ostry miecz wychodzący z ust to Słowo Boże. W Księdze Apokalipsy czytamy o Chrystusie, a z ust Jego wychodzi ostry miecz, którym ma pobić narody. Chrystus osądzi narody mieczem Bożego Słowa. Swoim uczniom Jezus powiedział: nie przyszedłem teraz na świat, by go osądzać, lecz by zbawić go. Ale słowo, które głosiłem, będzie was sądzić w dniu ostatecznym. W trzecim wierszu czterdziestego dziewiątego rozdziału Księgi Izajasza czytamy: I rzekł mi, Tyś sługą moim, w Tobie się rozsławię. Te słowa są prawdą w stosunku do Izraela i w odniesieniu do Chrystusa. Izrael został powołany jako sługa Pana, ale nie do końca wypełnił swoje posłannictwo. Księgi prorockie wiele mówią o Izraelu jako o słudze Pana, ale ostateczne wypełnienie służby Bożej nastąpi za sprawą Mesjasza, Chrystusa. Ilustrację tej prawdy znajdujemy na przykład w proroctwach Ozeasza. W jedenastym rozdziale Księgi Ozeasza czytamy: Gdy Izrael był młody, pokochałem go i z Egiptu powołałem mojego syna. Odwołując się do tych słów proroka, ewangelista Mateusz, pisząc o pobycie Jezusa i jego rodziców w Egipcie, napisał: I przebywał tam aż do śmierci Heroda, aby się spełniło, co powiedział Pan przez proroka. Z Egiptu wezwałem syna mego. Naród izraelski nie wypełnił do końca zadania postawionego mu przez Pana. Służbę tę dopełnił ten, który wyszedł spośród Izraela, Mesjasz, Chrystus. Posłuchajmy następnych niezwykłych słów pieśni Sługi Pańskiego. Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem, na darmo i na nic zużyłem me siły, lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Pomimo że Jezus został odrzucony, osądzony i ukrzyżowany i wydawać by się mogło, że Jego służba była daremna, On ufał Bogu Ojcu i wiedział, że czeka Go nagroda. Jego pozorna porażka, śmierć, okazała się największym zwycięstwem w dziejach świata. Wsławiłem się w oczach Pana. Bóg mój stał się moją siłą.
A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. W czasie swego pierwszego przyjścia Jezus został odrzucony przez większość swego narodu, ale On, Mesjasz, Zbawiciel, zgromadzi Izraela, kiedy przyjdzie po raz drugi. Jednak już w czasie pierwszego przyjścia Jezus dokonał czegoś wspaniałego. Przyniósł zbawienie całemu światu. To zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i uprowadzenia ocalałych z Izraela, sprowadzenia ich z powrotem. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. To wspaniała, podwójna obietnica. Sługa Pański zgromadzi Izraela, a po drugie stanie się światłością dla innych narodów, aby Boże zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Ewangelista Łukasz opowiada o niezwykłym wydarzeniu, które miało miejsce w świątyni w Jerozolimie, gdy rodzice stawili się tam z maleńkim Jezusem, by złożyć ofiarę oczyszczenia. Czytamy w Ewangelii, a był wtedy w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Człowiek ten był sprawiedliwy i bogobojny i oczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty był nad nim. Temu Duch Święty objawił, iż nie ujrzy śmierci, zanim by nie oglądał Chrystusa Pana. Przyszedł więc z natchnienia Ducha do świątyni, a gdy rodzice wnosili dziecię Jezus, by wypełnić przepisy prawa co do niego, on wziął je na ręce swoje i wielbił Boga, mówiąc: teraz puszczasz sługę swego, Panie, według słowa swego w pokoju, gdyż oczy moje widziały zbawienie Twoje, które przygotowałeś przed obliczem wszystkich ludów, światłość, która oświeci pogan i chwałę ludu Twego izraelskiego. Słowa Symeona, wypowiadane z natchnienia Ducha Świętego, zawierają tę samą obietnicę, co proroctwo Izajasza. Sługa Pański, Mesjasz, Chrystus, stanie się chwałą ludu izraelskiego i światłością zbawienia dla wszystkich narodów. W całej pełni proroctwo to zrealizuje się w czasach ostatecznych. Jezus objawi się w pełni chwały jako Mesjasz Izraela i jako Zbawiciel świata. Prorok Izajasz tak woła dalej. Tak mówi Pan, Odkupiciel Izraela, Jego święty, do wzgardzonego w swej osobie, do budzącego odrazę pogan, do niewolnika przemożnych. Królowie zobaczą cię i powstaną, książęta padną na twarz przez wzgląd na Pana, który jest wierny.
Na świętego Izraelowego, który cię wybrał. Ta obietnica jest skierowana do Izraela, jest zapewnieniem wierności Boga względem narodu wybranego. Apostoł Paweł napisał w liście do Rzymian o Żydach: czy się potknęli, aby upaść? Bynajmniej. Wszak wskutek ich upadku zbawienie doszło do pogan. Jeżeli ich upadek stał się bogactwem świata, a ich porażka bogactwem pogan, to o ileż bardziej ich pełnia. Gdy Żydzi jako naród nie przyjęli Chrystusa, apostołowie zanieśli Ewangelię poganom i tak dzięki nim, a byli oni przecież Żydami, dobra nowina o zbawieniu dotarła do krańców ziemi. Pomyślmy, co się wydarzy, gdy Bóg zgromadzi na powrót Izraela i sprawi, że Żydzi przyjmą Jezusa jako Mesjasza i staną się głosicielami Ewangelii. Bóg przygotował wspaniały plan, o którym tak w liście do Efezjan pisze apostoł narodów, odwołując się do zapowiedzi Izajasza o nadchodzącym Mesjaszu. I przyszedłszy, zwiastował pokój wam, którzyście daleko, i pokój tym, którzy są blisko, bowiem przez Niego mamy dostęp do Ojca, jedni i drudzy w jednym duchu. Tak więc już nie jesteście obcymi i przychodniami, lecz współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, którego kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. A w liście do Rzymian apostoł pisze: jeśli odrzucenie ich jest pojednaniem świata, to czym będzie przyjęcie ich, jeśli nie powstaniem do życia z martwych? Tak, treścią wspaniałej tajemnicy, o której apostoł Paweł pisał w kilku swoich listach, jest to, że w czasach mesjańskich, u kresu historii, wspólnie Żydzi i chrześcijanie, wspólnie będziemy przeżywać błogosławieństwo pojednania, przebaczenia, błogosławieństwo obfitości Bożych łask, rzeczywistość Bożego Królestwa. Taką treść niosą nam pieśni Sługi Pańskiego, zapisane przez Izajasza, natchnionego Bożego proroka. W drugiej części rozdziału czterdziestego dziewiątego znajdujemy kolejne zapowiedzi cudownego powrotu Izraela z wygnania. Prorok woła: tak mówi Pan, gdy nadejdzie czas mej łaski, wysłucham Cię. W dniu zbawienia przyjdę Ci z pomocą. A ukształtowałem Cię i ustanowiłem przymierzem dla ludu, aby odnowić kraj, aby rozdzielić spustoszone dziedzictwa. Do tych słów odwołał się apostoł narodów, pisząc w drugim liście do Koryntian: Napominam was, abyście nadaremnie łaski Bożej nie przyjmowali. Mówi bowiem Pismo, w czasie łaski wysłuchałem Cię, a w dniu zbawienia pomogłem Ci. Oto teraz czas łaski, oto teraz dzień zbawienia. Czasem łaski była pora, kiedy Izraelici mogli powrócić z niewoli babilońskiej. Czasem łaski było przyjście na ziemię Jezusa Chrystusa. Czasem łaski jest okres działania Ducha Chrystusowego na ziemi, okres zwany czasem Kościoła. Czasem łaski będzie też zgromadzenie na powrót Izraela i wylanie Bożego błogosławieństwa na ten naród w czasach mesjańskich. Czas łaski jest wspaniałym czasem. Zarówno prorok Izajasz, jak i apostoł Paweł wzywają każdego z nas: korzystajcie z czasu łaski danego wam przez Boga. Czas łaski dla nas trwa. Korzystajmy z szansy zbawienia. Poddawajmy się działaniu Ducha Świętego. Czerpmy z bogactwa Słowa Chrystusowego. Oto teraz czas łaski. Oto teraz dzień zbawienia. Poprzez proroka Pan zapewnia, iż szczególny, błogosławiony czas łaski nadejdzie także dla naszych starszych biblijnych braci, Izraelitów. A ukształtowałem Cię i ustanowiłem przymierzem dla ludu, aby odnowić kraj, aby rozdzielić spustoszone dziedzictwa, aby rzec więźniom: wyjdźcie na wolność, marniejącym w ciemnościach ukażcie się. Oni będą się paśli przy wszystkich drogach. Na każdym bezdrzewnym wzgórzu będzie ich pastwisko. Izraelici powracający do ojczyzny to jak Boża trzoda owiec. Pan ich pasterz po raz ostatni zgromadzi ich u kresu historii, w czasach mesjańskich, w ziemi obiecanej. Nie będą już łaknąć ni pragnąć i nie porazi ich wiatr upalny ni słońce, bo ich poprowadzi ten, co się lituje nad nimi i zaprowadzi ich do tryskających zdrojów. Wszystkie me góry zamienię na drogę i moje gościńce wzniosą się wyżej. Oto ci przychodzą z daleka, oto tamci z północy i z zachodu. Zabrzmijcie weselem, niebiosa, raduj się, ziemio. Góry, wybuchnijcie radosnym okrzykiem, albowiem Pan pocieszył swój lud, zlitował się nad jego biednymi. Prorok objawia Boże plany odnośnie Izraela. Lud ten powinien przebywać w swojej ojczyźnie, powinien cieszyć się obfitym Bożym błogosławieństwem. Taki jest plan Boga, Stwórcy i Zbawiciela. Dzisiaj tak nie jest. I jak powiedział jeden z misjonarzy, wszystko jest nie na swoim miejscu.
Izrael powinien żyć w miejscu przeznaczonym mu przez Boga i służyć Bogu w szczególny sposób. Tak nie jest. Kościół powinien być u boku Chrystusa w niebie, ale jeszcze przebywa na ziemi. Szatan powinien być strącony do piekła, ale uważa się za Boga tego świata i krąży dokoła, czyhając kogo by pochłonąć. Pan Jezus Chrystus powinien zasiadać na tronie tego świata i Jemu powinni podlegać wszyscy, tak w niebie, jak i na ziemi. Ale tak jeszcze nie jest. Widzimy, jak wiele musi się zmienić, żeby to, co zaplanował Bóg dla całego swojego stworzenia, funkcjonowało zgodnie z przeznaczeniem. Ale Bóg realizuje swoje plany i kiedyś wypełni się to, co zapowiadali prorocy, apostołowie, o czym mówi Bóg w swoim słowie. Obecnie świat, w którym żyjemy, skażony grzechem, przesiąknięty egoizmem, brakiem współczucia, miłości, jest miejscem cierpienia, miejscem, w którym nieraz żyć trudno, bo tyle w nim nienawiści, niechęci, złości, bezduszności. Na przestrzeni historii w sposób szczególny doświadczany był i jest naród wybrany. Wielu Izraelitów z tego powodu uważa, że Bóg o nich zapomniał. Prorok woła. Mówił Syjon, Pan mnie opuścił, Pan o mnie zapomniał. Ale zaraz Izajasz dodaje, czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu? Ta, która kocha syna swego łona, a nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. I prorok w imieniu Pana woła, oto wyryłem cię na obu dłoniach, Twe mury są ustawicznie przede mną. Bóg nie zapomniał, nie opuścił Izraela. Trzyma mocno w swoich wszechmocnych dłoniach los swego ludu. Pan zapewnia, oto wyryłem cię na obu dłoniach. Spieszą twoi budowniczowie, a którzy burzyli cię i pustoszyli, odchodzą precz od ciebie. Podnieś oczy wokoło i popatrz, wszyscy się zebrali, przyszli do ciebie. Na moje życie wyrocznia Pana. Tak, w tych wszystkich ustroisz się jakby w klejnoty i jak oblubienica opaszesz się nimi. Bo twe miejscowości zniszczone i wyludnione i kraj twój pełen zniszczenia teraz zbyt ciasne będą dla twoich mieszkańców. Znowu szeptać ci będą na ucho synowie, których byłaś pozbawiona. Zbyt ciasna jest dla mnie ta przestrzeń. Dajże mi miejsce, bym się mógł rozłożyć. Wtedy powiesz w swym sercu, Któż mi zrodził tych oto? Byłam bezdzietna, niepłodna, wygnana, w niewolę uprowadzona. Więc kto ich wychował? Tak mówi Pan, Bóg. Oto skinę ręką na pogan i między ludami podniosę mój sztandar i odniosą twych synów na rękach, a córki twoje na barkach przyniosą. To jest wspaniała zapowiedź, że w powrocie Izraela do ojczyzny będą pomagać Żydom wszystkie narody. Niestety na przestrzeni wieków Żydzi żyjący na wygnaniu doświadczyli wielu cierpień, doświadczyli niechęci, wrogości, nienawiści, byli szykanowani, prześladowani, mordowani. Kulminacją był Holokaust, Shoah, czas zagłady. Zginęły wtedy miliony niewinnych, bezbronnych Żydów. Niestety działo się to w Europie, w chrześcijańskiej Europie. I trzeba wyznać, że ani Kościół katolicki, ani kościoły protestanckie nie potrafiły się przeciwstawić szaleńczej nienawiści dziesiątkującej Żydów. I nie wystarczy tłumaczyć, że kościoły były bezsilne, że było za późno, żeby się przeciwstawić rozwścieczonemu potworowi nazizmu. Było za późno, dlatego że wcześniej, przez wieki, Kościół chrześcijański błędnie interpretował słowa Pisma Świętego odnośnie losów Izraela. Kościół nie nauczał miłości do biblijnego brata. Przeciwnie, mówił o Żydach często jako o mordercach Chrystusa. Mówił o winie i odrzuceniu Izraela, o tym, że rzekomo utracił on Boże błogosławieństwo i zasługuje tylko na potępienie. Takie nauczanie Kościoła, przekazywane chrześcijanom przez wieki, spowodowało, że chrześcijańska Europa nie ujęła się za Żydami, kiedy ich mordowano. Do dzisiaj w wielu krajach, nie tylko europejskich, ujawniają się pozostałości antysemityzmu. Niestety, także w naszej Polsce brakuje zrozumienia, brakuje biblijnego poznania, brakuje miłości względem naszych biblijnych braci. Jednak kiedyś, zgodnie z zapowiedzią proroka, wszystko to zostanie przezwyciężone. Dzięki Bożemu miłosierdziu narody dostrzegą, jak Pan miłuje Izraela i będą pomagać żydowskim braciom w powrocie do ojczyzny, a Izraelici upewnią się, że Bóg ich nie opuścił, że kocha ich i troszczy się o nich. W końcowych wierszach czterdziestego dziewiątego rozdziału znajdujemy słowa zapewnienia wypowiadane w imieniu Pana. Wtedy się przekonasz, że ja jestem Pan. Kto we mnie pokłada nadzieję, nie dozna wstydu.
Powtórzmy na koniec słowa obietnicy, które Bóg kieruje do każdego z nas. Ja jestem Pan. Kto we mnie pokłada nadzieję, nie dozna wstydu. Ja jestem Pan, Twój Zbawca i Twój Odkupiciel.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce. Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.